Witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale. Kanał nazywa się Cytrus T V. Tematyką tego kanału są cytrusy oraz różne ro-, y, rośliny egzotyczne. Tu na przykład mamy kalamondynę zakupioną w tym roku, kalamondynkę, która kwitnie, kwitnie, ma już zalążki owoców, jak już dojrzałe owocki. Tu jest taka kalamondynka na takim grubym pniu. Tutaj mamy cytrynę skierniewicką, skierniewicka cytrynka. Tutaj przyrosty, tak samo jak w kalamondynce, bardzo dużo przyrostów nowych. Tak samo w skierniewickiej, tu tak samo. Tu mamy cytrynkę z pestki takiej grubości pieniek do szczepienia. Tu kolejna cytrynka z pestki do szczepienia. Tutaj trzecia już ostatnia cytrynka z pestki do szczepienia. Taka bardzo duża, taki gruby pieniek już ma. A tutaj zakupione w tym tygodniu mandarynka klementynka z pięcioma owockami. Jeszcze yy, nie ma nowych przyrostów, nic, bo to takie, taka paczkowa jest, jeszcze listki takie obwisłe są. Dopiero co ona tutaj jest u, u mnie. Jeszcze takie listki ma pogniecione, nierówne, bo to z paczki po podróży. Ale już ma owocki, mandarynki, one jeszcze podrosną bardzo dużo. Tu mamy liwę limequat. Limequat na to mówią. Tutaj mamy liwę, dwa owocki, które y, były w sklepie. Jeszcze mi nie kwitnie do tej pory, ale może zacznie, bo zakwasiłem glebę. Tu mamy szczepione na pniu pomelo mamy. Tu mamy pomelo, które jeszcze nie ma nowych przyrostów, ale będą. Tutaj mamy cytry-, y, nie cytrynki, tylko kalamondynki y, z limekłatami. Limekłacik, kumkwat i kalamondynka z pestki do szczepień, albo tako jak ona jakieś bonsai drzewko ozdobne na parapet. Tutaj mamy tak samo cytrynki do szczepień, już takie większe. Tutaj jak sobie troszkę przejdziemy, mamy drugą już kalamondynkę. Kalamondynka tam już z dojrzałymi owockami, ale jeszcze wiszą dla ozdoby.
Tutaj mamy mango z pestki. Ma już miesiąc. Tutaj mandarynka klementynka albo mandarynka deliciosa, nie wiem, bo to jak zamawiałem dwie cytryny skierniewickie, to można było trzeciej sobie wybrać za darmo albo cytrynę skierniewicką trzecią, albo mandarynkę. To wziąłem mandarynkę. Tu owocek jeden zawiązało. Tu mamy drugą cytrynę skierniewicką, która miała pączek żeński. Jak y, przywiozła, y, przywiózł ją kurier, to z tego pączka już taka cytrynka jest. No już ma plus minus miesiąc czasu. Tutaj mamy y, opuncje figowe takie malutkie. I to, to tylko tyle jest. W kolejnych odcinkach pokażę Wam więcej cytrusów i zrobimy aktualizację, jak to wszystko podrosło, jak wygląda, czy kwitnie. I ten kanał powstał y, po to, żeby pokazać Wam, jak rośnie, jak coś wszystko u mnie rośnie, jak rośnie w Polsce, jak to przezimować, jak ukorzenić gałązki, żeby rozmnożyć, jak zrobić od-, jak założyć odkłady powietrzne, żeby mieć kolejną sadzonkę, jak, nie wiem, yy, no różne, różne są metody, sposoby. Właśnie ten kanał po-, powstał po to. Yy, pod każdym moim odcinkiem macie linki do kanałów, które są inspirowane tym kanałem. Ten, yy, na odwrót. Ten kanał jest inspirowany kanałami, które są w opisie każdego filmu. To są yy, bardzo fajni, fajni ludzie. Też mają pojęcie na ten temat, takie hobby mają. Możecie do nich wpaść, pooglądać filmiki, poszukać porady, zapi-, zapytać, napisać. Także kończymy na tym. Co tydzień jest odcinek, co za tydzień zrobimy aktualizację, albo zrobię potem, że odcinki będę wrzucał częściej, ale to będzie zależeć. Będę wrzucał, kiedy coś nagram. Cześć, trzymajcie się i do następnego.